Cześć, witajcie w kolejnym filmiku na temat modyfikacji do telefonu i nie tylko. Dzisiaj zajmiemy się rozszerzeniem do artykułu, który znajdziecie na forum Android, a odnośnie aplikacji RD Client, czyli połączenia zdalnego. I tutaj w tym miejscu chciałem Wam pokazać już tą konfigurację, po prostu używanie systemu z poziomu tabletu, czyli żeśmy sobie skonfigurowali nasze urządzenie i możemy się już bez problemu podłączyć do naszego komputera. Tutaj połączymy się za pomocą tego RD Clienta, który żeśmy sobie stworzyli, który ja sobie stworzyłem wcześniej. W przypadku, kiedy mamy połączony komputer, najlepiej się wylogować naszego użytkownika, który mamy na tablecie, na systemie. No, w przypadku Windows 8, Windows 8.1 najlepiej się wylogować z racji tego, że nas wtedy poprosi o pozwolenie tam tutaj na komputer, żeby się sam wylogował i żeby zalogował się na nasz klient RD Client. No dobra, wciskamy RD Client, czekamy tutaj na zalogowanie tego systemu. Lecz przyszło to o wiele, wiele szybciej. Z racji tego, że już tutaj miałem zalogowany, więc sprawdzałem. No ale tak mniej więcej wygląda system. Mimo tego chciałem również Wam pokazać, jak wygląda ten system w formie dotykowej, czyli 8.1 z opcjami dotyku. To mogę Wam zresztą pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Niestety ta łączność, którą tutaj mamy poprzez Wi-Fi oraz poprzez urządzenie takie, jakim jest tablet, nie zawsze to będzie w pełni płynne. Tutaj zresztą jak widzicie, że są powiedzmy lekkie lagi, no ale to jest zaleta właśnie tych urządzeń tym protokołem. Mamy 8.1 Pro i mamy tutaj ograniczoną obsługę dotyku, więc jak widzimy, możemy ten cały system obsługiwać tylko i wyłącznie dotykiem, jeżeli tylko na to nam taka przyjdzie możliwość. Zwróćcie uwagę, że po prawej stronie możemy usunąć ten nasz boczny pasek, czyli to, co Microsoft mówił do sterowania tymi urządzeniami. Tutaj mamy nasze to oczywiście menu Start, to też jest bardzo tutaj wygodne w używaniu. Tutaj jeden z bugów jest taki, że po wciśnięciu tej dolnej tutaj aplikacji niespecjalnie będziemy mogli wrócić do tego, będziemy musieli skorzystać z wysuwanego tutaj paska i dać start. Ale zobaczmy sobie, jak działają tutaj aplikacje na takim urządzeniu. Tego mam dość sporo, więc muszę sobie najpierw wybrać jedną z opcji, które będą to aplikacje nie w wersji Metro, tylko będą to aplikacje w wersji zwykłej desktopowej. I szukam takiej aplikacji, która jest Microsoft Office, ale niespecjalnie go widzę, żeby tu gdzieś było. O, jest, dobra. Microsoft, no powiedzmy Word. I zobaczymy, jak wygląda Word działający na takim dotyku. Dobra, tutaj mamy RD Client, OK. No i mamy tutaj nasze urządzonko. Tutaj jeszcze mamy potwierdzenie. To jest to właśnie, cośmy sobie utworzyli na koncie, że nie mamy pełnych uprawnień administratora, tylko mamy takie urządzenia, które muszą wpisać hasło administratora. I co? I tutaj możemy pisać bezproblemowo, możemy tutaj korzystać z, uwaga, klawiatury, która jest wbudowana w system operacyjny, czyli klikając tutaj w ten przycisk, mamy taką oto klawiaturkę.
Tutaj możemy sobie oczywiście napisać cokolwiek. Widzimy, też bardzo fajnie to działa. I co ciekawe, nie powiększa nam tutaj ekranu do góry. Bo jak wiemy, użycie tego tutaj, tego spróbuję się to zamknąć. <clears throat> Tego tutaj jak wciśniemy, to nam wtedy otworzy takie coś. A jeżeli wciśniemy to tak, będziemy mieć tą klawiaturę, gdzie to oczywiście się wysunie nieco. Więc jak już wspomniałem, lepiej jest używać tej klawiatury, która jest w systemie. Tutaj akurat wcisnąłem to. No i dobra, tak wygląda mniej więcej Office 2010. Niestety nie mam 2013, więc nie powiem wam, jak wygląda ta wersja taka typowo <clears throat> przeznaczona na systemy Windows 8 i lepsze. Oprócz tego możemy sprawdzić, jak wygląda Internet Explorer na tym systemie, więc wciśniemy sobie Internet Explorer i zobaczymy, jak wygląda to w tej wersji Modern AI. No jak widzimy, to standardowa przeglądarka. Tutaj prawdopodobnie mogę to, a niespecjalnie to chciałem zrobić, ale wysunąć tą górną część. Nie wiem, jak tutaj jest nawet tutaj do wysuwania. Tutaj możemy sobie to oczywiście powiększyć. Ale chciałbym... O, jest, dobra. Do góry muszę podciągnąć. Tu mamy nasze zakładki. Tu możemy sobie dodać nasze nowe strony. Nie jest to zbytnio wygodne w używaniu. No jednakże, co możemy chcieć od... Boże, czy ja przed chwilą włączyłem Google Play? O, dobra, jestem z powrotem. Dobra, wejdźmy sobie na tą urządzenie Go Microsoft i zobaczmy, jak ta strona się ładuje. No, ładuje się w miarę ok. Jak wiemy, to jest z komputera, więc to się powinno ładować szybko. I teoretycznie możemy przeglądać internet. No i możemy też również filmy, chociaż szczerze powiedziawszy nie wiem, jak to będzie działało na YouTubie w przypadku tej przeglądarki. Możemy zresztą sobie sprawdzić, więc wysunijmy sobie ten panel do góry i wpiszmy sobie tutaj YouTube. YouTube.com. Widzicie zresztą, że się pokazana coś ta aplikacja od Microsoftu do klawiatury. No i dobra, sprawdzimy teraz sobie, jak mniej więcej wygląda tworzenie tych filmów. Czy da się oglądać, czy się nie da oglądać. No, teoretycznie dałoby się oglądać takie rzeczy. Ale jak
What's up, cutie? What's going on? Hey, I was looking at you and I thought you were really pretty and I wanted to take your number.
widzimy, no, nawet w miarę się ogląda, powiem szczerze.
Is that too much to ask?
Nie spodziewałem się tego wyniku. Także taka informacja. Chcecie używać na tej maszynie zdalnego sterowania, proszę bardzo, możecie sobie oglądać internet. Jednak Was informuję, że w przypadku oglądania filmów, do których Wam zaraz mogę pokazać, będzie to niestety nieco przycinało. Zresztą możecie mi dać znać, czy Wasze inne urządzenia, takie jak tablet czy smartfony, w przypadku tego właśnie połączenia zdalnego będą potrafiły otworzyć filmy w takich rozdzielczościach, których będzie można płynnie to odtwarzać. Dobra, otworzymy sobie jakiś tam filmik nie w aplikacji tego kurde Modern AI, tylko w zwykłej aplikacji, no Windows Media Player dajmy na to. <clears throat> Pełny ekran, no niestety widzimy lagi. Głos jest oczywiście otworzony na naszym tablecie. Widzimy, strasznie to przycina, więc specjalnie też niezbytnio ten komputer chce to odtwarzać, więc niestety, ale z takim czymś musicie się pożegnać. No chyba że jest to zależne od urządzenia oraz od połączenia internetowego. No i dobra, to było w sumie na tyle. Taki krótki pokaz, jak to wygląda na tym urządzeniu. Jeżeli będę miał czas, to pokażę wam też również system Windows 7, jak to się daje sterować. No dobra, to by było w sumie na tyle. Dzięki za obejrzenie, no i do zobaczenia kolejnym razem.